Uwierz, ja ciągle gonię za czymś, nie będzie miał nic ten, co nic w życiu nie stracił. Jestem na styk czasem, choć często pod kreską. Upadłem tyle razy, że już wstaje się lekko. Patrzę w niebo, widzę wciąż twoje oczy. Słyszę głos, który dodaje mi cierpliwości. W życiu miałem kłopoty nieraz, nieraz było źle, teraz liczy się teraz, teraz jest okej, uwierz. Mam spokojny sen, jeszcze kilka lat wstecz bym o tym nie napisał. Dziś robię swoje, chyba wreszcie dojrzewam. Częściej myślę o rodzinie, rzadziej o baletach. Uwierz mi, wciąż jest we mnie zajawka. Teraz częściej siedzę w studiu, rzadziej na ławkach. Obserwuję, jak brata syn dorasta. Czekam na dzień, gdy wraz z moim wyjdzie na ulicę miasta. Czekam na czas, który zleci szybko, na wszystkie te momenty, w których nie będzie przykro mi. Uwierz, chcę być tutaj tak długo, jak się da. Ten świat jest mój, mimo że ten piękny widzę tylko w snach. To nic nie jest w stanie zmienić spojrzenia. Ojciec kazał być najlepszym, dopiero to docenię. Chcę być najlepszy, najlepszy w swoim życiu, najlepszy dla rodziny, najlepszy w ich życiu. Wszystko dzieje się tak szybko, nie chcę patrzeć wstecz. Choć nie wiem, jaka będzie przyszłość, nie martwi to mnie. Nie boję już się, że nie dam rady stanąć na nogi, iść w stronę zmiany. Plany są, były, będą plany. Ważne jest to, ile z nich jest zrealizowanych. Jak w układzie planet, tu też rządzą układy, a moim marzeniem jest być jednak ponad układami. Wiem, życie często zmienia plany, marzenia pozostają, czas naprawdę goi rany. Jestem człowiekiem, rozmawiajmy więc jak ludzie. Przejdźmy przez to razem, nie dajmy od siebie uciec. Wspólna przyszłość jak spaw wszystko scala. Uwierz więc, uwierz w piękno świata. Kocham cię, kocham was. To do mamy, taty, brata.